Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmie rozpakujemy sobie alkomat elektrochemiczny Alkohit X pięćdziesiąt. Zapraszam. W opakowaniu znajdziemy instrukcję obsługi urządzenia w języku polskim, kartę gwarancyjną, na której zawarto też wyniki kalibracji, dziesięć sztuk ustników, nasadkę lejkową, trzy baterie A A A, etui do przenoszenia i przechowywania sprzętu, a w nim samo urządzenie. Po więcej opisów, prezentacji, rozpakowań zapraszam na następne odcinki na kanale smartmoto.